Jeśli jesteś osobą, która chce budować masę mięśniową, ale z różnych powodów nie chce wchodzić na masę, nadwyżkę kaloryczną, to jest to materiał dla Ciebie. Cześć, jestem Asia, znacie mnie jako Satinva i dzisiaj pogadamy sobie trochę o tym, jak skutecznie budować masę mięśniową bez konieczności wchodzenia na nadwyżkę kaloryczną. W ogólnym przekonaniu utarło się, że aby zbudować masę mięśniową, musimy jeść więcej niż wynosi nasze zapotrzebowanie, być na masie, no i tym samym też zwiększyć objętość nie tylko naszych mięśni, ale też poziom tkanki tłuszczowej. Co samo w sobie nie jest błędem, natomiast bardzo spłyca ten proces moim zdaniem i może bardzo wiele osób, tym bardziej kobiet lub osób z przeszłością, gdzie zmagały się z nadmiarem kilogramów, po prostu odstraszyć od budowania masy mięśniowej. Według badań natomiast nie musisz absolutnie być na masie, nie musisz być na nadwyżce kalorycznej, aby móc realnie zwiększyć objętość mięśni i je zbudować. Właśnie o tym dzisiaj pogadamy i dowiesz się przede wszystkim, jak taki proces odpowiednio przeprowadzić i przede wszystkim, czy jest on na pewno dla Ciebie. Bo w badaniach niejednokrotnie odnotowano przyrost masy mięśniowej przy jednoczesnej redukcji tkanki tłuszczowej lub ewentualnie przy utrzymaniu tego samego poziomu tkanki tłuszczowej. Ta wiadomość dla większości z nas jest optymistyczna, ale żeby nie było zbyt różowo, to wszystko zależy od danego przypadku. I zaczniemy sobie od pierwszej grupy osób i tutaj będę mówiła o osobach początkujących i osobach z nadwagą lub otyłością. U tej grupy osób efekty rekompozycji i samo jej osiągnięcie jest tak naprawdę najłatwiejsze ze wszystkich grup, dlatego że po pierwsze jest to organizm, który nie ma już zbudowanej podstawy masy mięśniowej, dlatego będzie wrażliwy na wszelkie dostarczone mu bodźce, a dwa, organizm dysponuje zapasowymi rezerwami energii w postaci tłuszczu, które może wykorzystać do budowania białek mięśniowych. I tutaj dla przykładu mamy badanie, gdzie grupa otyłych kobiet stosowała naprawdę ekstremalnie niskokaloryczną dietę, bo było to 800 kalorii dziennie, więc to był naprawdę ogromny deficyt. Były dwie grupy. Jedna trenowała oporowo, siłowo, druga nie trenowała. I w obu grupach spadek tkanki tłuszczowej był praktycznie taki sam, czyli około 16% przez 90 dni. Natomiast w grupie, która trenowała siłowo, ten przyrost tkanki mięśniowej także nastąpił, bo zanotowano u nich wzrost przekroju włókien mięśniowych typu drugiego. I to pokazuje nam, że mimo bardzo dużego deficytu, mimo niskich kalorii, organizm nadal był w stanie budować tkankę mięśniową. I absolutnie nikomu nie podsuwam pomysłu jedzenia 800 kalorii dziennie, bo jest to naprawdę ekstremum. Więc to jest dla Was raczej taka informacja z gwiazdką, której nie należy na pewno wprowadzać w życie, bo stosując bardziej zrównoważony deficyt i bardziej dobrany do Was deficyt, przede wszystkim macie szansę zbudować więcej mięśni, czuć się lepiej i ten proces poprawnie przeprowadzić. Więc traktujcie te przykłady tym, czym są, czyli wynikami badań, a nie czymś, co powinnyście wdrożyć w życie lub czymś, czym będziecie się sugerowały, dlatego że jak to przeprowadzić odpowiednio, powiemy w dalszej części filmu. Następne badanie, które brało pod lupę kobiety trenujące 5 razy w tygodniu, ale przy tym dbające o bardzo wysoką, zwiększoną po prostu niż normalnie podaż białka, u tej grupy właśnie zanotowano nie tylko wzrost masy mięśniowej o 1,9 kg w przeciągu 12 tygodni, ale także w tym czasie redukcję tkanki tłuszczowej o 1,6 kg, więc tutaj mamy idealny przykład rekompozycji, bo przy tym wszystkim, jak zobaczycie na ten bilans, Waga się nie zmieniła. Po prostu praktycznie mamy tą samą wartość na wadze, jednak kompozycja ciała i na pewno jego wygląd i taka wizualna estetyka uległa drastycznej zmianie. I to jest cała magia rekompozycji, dlatego tak bardzo często mówię Wam, że waga to nie jest najlepszy wyznacznik, jeżeli mierzycie swój progres, jeżeli jesteście osobami początkującymi, jeżeli jesteście osobami, które zaczynają swoje treningi siłowe, to ta zmiana składu ciała, kompozycji ciała, która następuje przy wdrożeniu treningów siłowych, może zaburzać Wam realny pogląd, jeżeli będziecie monitorowały tylko spadki i chęć po prostu zredukowania wagi na podstawie tego, co pokazuje Wam Wasza waga i cyferki na niej. Dlatego ja raczej zachęcam Was do tego, żeby te pomiary traktować, jeżeli oczywiście tylko potraficie, bardziej tak informacyjnie, żeby wiedzieć, w jakim etapie jesteście, a jeżeli jesteście do tego zbyt emocjonalnie przywiązane, jeżeli ta cyferka na wadze zbyt mocno Was dotyka, odpuśćcie. Po prostu wyrzućcie wagę naprawdę w kąt i skupcie się na realnych efektach, na Waszej sile, na Waszych efektach wizualnych, na tym, co widzicie w lustrze, jak się Wasze ciało zachowuje, jak Wasze ciało wygląda. No i pomiary. Pomiary typu obwody, jeżeli chodzi o talię, biust, ramię, pośladki, uda i tak dalej. One też będą lepszym o wiele wyznacznikiem, niżeli właśnie sama waga. No dobra, ale pewnie to, że możemy przeprowadzić taki proces u osób, które dopiero zaczynają, słyszałyście. Więc co z osobami, które trenują? Przejdźmy sobie zatem do drugiej grupy, czyli osób, które są wytrenowane na poziomie średnio zaawansowanym z wyższym poziomem tkanki tłuszczowej. Nie mówimy tutaj o poziomie tkanki tłuszczowej w granicy nadwagi lub też otyłości, tylko po prostu o wyższym poziomie tkanki tłuszczowej, ale nadal w granicach normy. Badania jasno wykazały, że wytrenowane kobiety i mężczyźni będą w stanie nadal przeprowadzić skutecznie proces rekompozycji i budować masę mięśniową przy jednoczesnym utrzymaniu, ewentualnie ubytku tkanki tłuszczowej. Dlatego, że ponownie ta dostępność energii w postaci tkanki tłuszczowej będzie wystarczająca do tego, żeby budować skutecznie białka mięśniowe. Natomiast ten proces na pewno będzie wolniejszy, będzie wymagał o wiele większego poświęcenia niż w przypadku osób z grupy pierwszej, o których mówiliśmy. No i grupa trzecia, czyli wytrenowane osoby, ale o tym już niższym do skrajnie niskiego poziomu tkanki tłuszczowej. U tych osób procesy rekompozycji naprawdę będą mocno ograniczone przez ponownie zbyt niską dostępność energii w postaci tkanki tłuszczowej. Co za tym idzie, procesy anaboliczne mogą być po prostu przyhamowane, więc u takich osób zdecydowanie rekompozycja nie jest czymś, nad czym powinni się zastanawiać lub rozważyć. I tu jest ten przykład, kiedy nadwyżka kaloryczna, masa będzie prawdopodobnie jedynym skutecznym sposobem na realne zwiększenie masy mięśniowej. Ok, ale tak się przedstawia teoria. Fajnie to wiedzieć, ale jak to zaimplementować w rzeczywistości? Ponownie wracamy sobie do pierwszej grupy osób. Przede wszystkim osoby, które są początkujące, które mają nadwagę lub otyłość, powinny trenować siłowo od samego początku. Absolutnie nie widzę scenariusza, który byłby lepszy, gdzie zaczynamy od samej redukcji na przykład masy ciała, na przykład tylko poprzez dietę lub treningi cardio, I dopiero czekamy, aż schudniemy i dopiero potem wdrażamy treningi siłowe, bo tak bardzo dużo osób, że tak powiem, myśli, że najpierw trzeba schudnąć, żeby potem budować. Nic bardziej mylnego i absolutnie unikanie treningów siłowych, odwlekanie ich na później przyniesie Wam zdecydowanie więcej minusów niż plusów, bo Wy będziecie w stanie jednocześnie naprawdę skutecznie redukować poziom tkanki tłuszczowej przy jednoczesnym realnym zwiększeniu masy mięśniowej i też co za tym idzie siły. I zwiększenie masy mięśniowej to nie jest tylko walor estetyczny, który przełoży się na lepszy wygląd, jędrność Waszego ciała, ogólnie lepszą prezencję, poprawę postawy, ale też aspekt zdrowotny i praktyczny. Same treningi siłowe będą nie tylko pozytywnie wpływały właśnie na Wasze samopoczucie, ale też na Wasze zdrowie, na Waszą gospodarkę hormonalną, na Waszą gospodarkę insulinową, więc jak najbardziej tutaj mamy także dodatkowe korzyści. Ale co za tym wszystkim idzie jeszcze w praktyce, to zwiększenie masy mięśniowej sprawia, że nasza podstawowa przemiana materii także jest stopniowo zwiększana, adekwatnie do rosnącej beztłuszczowej masy ciała. A to realnie przełoży się na to, że będziecie mogli przysłowiowo jeść więcej i chudnąć tak samo, jak chudliście do tej pory. Więc to jest taki naprawdę bardzo obrazowy scenariusz, który myślę, że każdego z Was powinien zachęcić do tego, żeby treningi siłowe wdrożyć do swojej rutyny, zwłaszcza jeżeli celem jest redukcja kilogramów, estetyczna sylwetka, jeżeli celem jest przede wszystkim też Wasze zdrowie. Jeżeli natomiast jesteś osobą trenującą już jakiś czas siłowo i masz ten wyższy poziom tkanki tłuszczowej i boisz się tej masy ze względu na to, że nie chcesz poczuć się za duża, zbyt mocno zalana, boisz się dodatkowych kilogramów i boisz się przybrania masy tłuszczowej, co bardzo się często też dzieje w przypadku masy, to jak najbardziej rekompozycja jest czymś, co powinnaś i możesz wybrać, bo pamiętajcie, że proces, no jako proces to jest jedno i możemy na to patrzeć bez emocji, oczywiście, i też tym się kierować. Jednak jeżeli w grę wchodzi nasze samopoczucie, jeżeli Wy nie czujecie się gotowe na to, żeby wejść na nadwyżkę kaloryczną, jednakże chcecie budować masę mięśniową, to jak najbardziej rekompozycja jest czymś, w co powinnyście pójść, w co powinnyście uderzyć i na pewno nie powinnyście ciągnąć dalej redukcji i myśleć o tym, żeby non-stop redukować, non-stop zmniejszać właśnie poziom tkanki tłuszczowej, tylko właśnie wejść na rekompozycję i pozwolić, żeby ta sylwetka może troszeczkę wolniej się kształtowała niż jakbyście i ta masa mięśniowa troszeczkę wolniej wzrastała niż jakbyście byli na nadwyżce kalorycznej, ale nadal będzie to progres, nadal będzie to zwiększenie masy mięśniowej, tak jak jest w waszym celu, co będzie się pozytywnie przekładało na wasze samopoczucie, ale też na wygląd fizyczny. To, co natomiast jest ekstremalnie ważne w takim przypadku, to jest świadomość tego i podejście do samego procesu, bo uwaga, nie możecie jeść jak na redukcji, a trenować jak na masie. Absolutnie nie i to jest jeden z najczęstszych błędów, jaki ludzie popełniają, myśląc o rekompozycji. Przede wszystkim, szczególnie w tym okresie musicie zadbać o pełnowartościową i odżywczą dietę, która będzie służyła waszemu ciału i o poziom białka.
Spożycie białka będzie w tym procesie bardzo ważne, więc starajcie się utrzymać jednak w górnych granicach, tak 1,8 do 2 gramów na kilogram masy ciała. Ja jak najbardziej jestem za takimi wartościami, jeżeli mówimy o procesie rekompozycji. Natomiast poza samą dietą przechodzimy do drugiego najważniejszego punktu, nawet nie wiem czy nie ważniejszego, czyli progres siłowy. Progres siłowy to coś, co musicie notować, żeby wiedzieć, że realnie podążacie w dobrym kierunku. Progres siłowy jest to coś, co na rekompozycji jest najcięższym elementem do osiągnięcia. Postaram się Wam obrazowo ująć jakby dlaczego tak jest, bo uważam, że takie przykłady po prostu są najbardziej po prostu do nas docierają. Nie mamy na co dzień dostępu do mega czułego komputera, który idealnie co do jednej kalorii mierzy nam nasze zapotrzebowanie. Korzystamy z kalkulatorów diety dostępnych w internecie, czy też naszych takich, jeżeli monitorujemy spożycie kalorii, no to naszych odczuć a propos tego, na jakiej mniej więcej kaloryce tyjemy, chudniemy, na jakiej jesteśmy w naszym utrzymaniu. Jedząc tyle, ile wynosi nasze zapotrzebowanie, to pojawia się problem w postaci: niech będą to 2 czy 3 dni, kiedy dodatkowo, nie wiem, pójdziecie na spacer z psem, pobawicie się ze swoim dzieckiem, pójdziecie na zakupy, pójdziecie na dłuższy spacer z chłopakiem lub z przyjaciółką, wyjdziecie gdzieś na rower albo, nie wiem, pojedziecie gdzieś nad jezioro, nie wiem, po prostu pojawi się troszeczkę więcej aktywności w waszym codziennym życiu. No i przecież to są takie wartości, których prawdopodobnie mało kto z nas odczuje, zauważy. Jednak one realnie, to 200 kalorii, na przykład 300, mogą się odbić w naszym zapotrzebowaniu. Więc w te dni, kiedy my będziemy jedli, podajmy sobie te 2000, tyle wyliczył nam kalkulator na nasze zapotrzebowanie. Ale te właśnie 2-3 dni w tygodniu będziemy mieć to zapotrzebowanie nie 2000 coś kalorii, tylko będziemy mieć 2300 kalorii, 2250. A różnica w dostępności energii, czyli tego, że my zjemy 2000 zamiast tych 200 kalorii na przykład więcej, które wydatkowaliśmy tego dnia i czego nie zanotowaliśmy, no bo nie mamy dostępu do takiej technologii, tylko lecimy na czuja, jakby nie było. I tutaj pojawia się problem w postaci, okej, tak będzie jeden, drugi dzień, ale co będzie po 2, 3 tygodniach, 4 tygodniach? Co będzie, jeżeli po prostu nie będziemy zawsze dojadać? Tej energii zacznie brakować. A jak energii zacznie brakować dostępnej dla naszego organizmu, to bardzo łatwo w takim przypadku, kiedy już jesteśmy wytrenowani, o zahamowanie progresu siłowego. I mimo, że to są naprawdę małe wartości kalorii, no bo 100, 200, 300 kalorii to nie jest jakoś mega dużo, to summa summarum po czasie może się pojawić z tego problem i to jest jeden z częstszych problemów na rekompozycji, że po prostu błędnie szacujemy swoje zapotrzebowanie i zazwyczaj jemy za mało i ten progres siłowy po prostu nie idzie w przód. Tak samo samopoczucie, psychiczne samopoczucie ma bardzo duży wpływ na nasz progres siłowy na siłowni, bardzo często to głowa nas hamuje. I tutaj pojawia się ten największy plus masy, czyli codzienna, łatwa dostępność energii dla naszego organizmu, dla naszego ciała w postaci po prostu jedzenia. I wiecie, mamy zapewnione to, że każdego dnia mamy ten backup, ten zapas energii właśnie na ten trening, żeby być w stanie progresować. Więc ogólnie rzecz ujmując, u takich osób proces rekompozycji będzie cięższy, na pewno cięższy niż masa, jednak tutaj trzeba samemu sobie odpowiedzieć i zrobić sobie taką kalkulację Za i przeciw, bo jeżeli nie jesteście gotowi psychicznie na masę, nie jesteście w stanie jeść więcej, widzieć, jak zmienia się niejako wasze ciało i przeczekać ten czasami cięższy okres, kiedy na przykład bardziej napuchniemy wodą, kiedy będziemy się czuli ociężali i tak dalej, to wtedy musicie zainwestować tę energię, ale też z dobrym nastawieniem właśnie do procesu rekompozycji. Nie można też zapominać o tym, że progres siłowy umożliwia odpowiedni program treningowy, więc też przeładowywanie tych treningów, nieprzemyślane treningi mogą być waszym gwoździem do trumny w tym procesie. Więc to jest bardzo ważne, że jeżeli już jesteście na tym etapie, to podchodząc do procesu rekompozycji, on naprawdę musi być skrupulatnie zaplanowany. I tutaj pojawia się też trzeci fundament, regeneracja. Żaden z tych fundamentów, czyli odpowiednie odżywianie odżywcze dla naszego ciała, dla naszego organizmu, progres siłowy, same treningi i odpowiednie ich rozplanowanie oraz odpowiednia regeneracja, to są trzy fundamenty, które podczas procesu rekompozycji na tym etapie muszą być dopięte na ostatni guzik. Wysypanie się chociażby jednego z tych fundamentów będzie się wiązało z po prostu albo zastojem, spadkami energii, osłabieniem procesu. Jeżeli nie będziecie się wysypiać, jeżeli będziecie zaniedbywać regenerację, będziecie się na maksa stresować, to możecie być pewni, że za chwilę odczujecie to i nie będziecie w stanie progresować na treningu siłowym. A bez progresu siłowego nie zanotujecie odpowiednich przyrostów, jeżeli chodzi o masę mięśniową. I tutaj nam się koło trochę zamyka, więc tutaj sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jesteście gotowi na ten poziom zaangażowania właśnie w ten proces. Ostatni przypadek to osoby wytrenowane, ale z niższym poziomem tkanki tłuszczowej. I u takich osób rekompozycja już jest ekstremalnie ciężka, żeby nie powiedzieć, że niemożliwa. I wiadomo, wszystko jest możliwe przy zachowaniu w pełni idealnych, perfekcyjnych, laboratoryjnych warunków, ale czy jesteśmy w stanie wytworzyć takie warunki jakby w naszym codziennym życiu, a dwa, czy jesteśmy w stanie przede wszystkim je utrzymać przez na przykład pół roku? Odpowiedź na to pytanie już pozostawiam Wam. A natomiast ja sama u takich osób zdecydowanie polecałabym jednak uderzenie w nadwyżkę kaloryczną, w proces masy, bo według mnie on przyniesie realnie najlepsze skutki, jeżeli chodzi o budowę masy mięśniowej. I także ze względów zdrowotnych podniesienie poziomu tkanki tłuszczowej u takich osób będzie prawdopodobnie wiązało się nie tylko z lepszym samopoczuciem, ale też z lepszą funkcją hormonów, co na pewno przełoży się też pozytywnie na sam okres budowy masy mięśniowej. Podsumowując, mięśnie rosną w odpowiedzi na trening i odpowiednie bodźce anaboliczne, natomiast energia potrzebna do ich budowy wcale nie musi pochodzić z nadwyżki kalorycznej, ale może także pochodzić z rezerw tłuszczu, jakie posiadamy, czyli po prostu z tkanki tłuszczowej. A badania jasno pokazują, że regularny trening siłowy w połączeniu z wysokobiałkową dietą daje satysfakcjonujące efekty, jeżeli chodzi o budowę masy mięśniowej, przy jednoczesnej redukcji lub utrzymaniu poziomu tkanki tłuszczowej. I to zwłaszcza u osób początkujących, natomiast sam ten proces jest także możliwy u osób już wytrenowanych, jednak dysponujących troszeczkę wyższymi rezerwami tłuszczu, energii w postaci tkanki tłuszczowej. Co na pewno jest bardzo optymistyczną informacją dla wielu z nas i zachęcam Was jak najbardziej do tego, żebyście zamiast kolejnego etapu redukcji, zamiast ciągłego pogoni za jak najniższą tkanką tłuszczową, Skupiły się na budowie masy mięśniowej, na budowie kształtów, na budowie słabszych partii, wzmocnieniu waszego ciała, bo gwarantuję wam to, że w większości przypadków naprawdę tyle, ile ja przerobiłam już kobiet, z iloma z was pisałam, ile sylwetek analizowałam i doradzałam komuś, kto co powinien zrobić, jaki proces przeprowadzić, jeżeli chce osiągnąć dane efekty, to powiem wam, że to nie oszukam was, jak powiem, że w 90% przypadków pierwsze, co mówiłam, to jest przestań się w końcu odchudzać i zacznij trenować siłowo. Dlatego, że w większości przypadków kobiet niezadowolenie z sylwetki, to jakie sylwetki dziewczyny wysyłają mi, jakie by chciały osiągnąć, jaki efekt by chciały uzyskać, to nie jest sama redukcja. To jest zbudowanie podstaw, a podstawą jest masa mięśniowa. I cały czas, będąc w błędnym kole redukcji, cały czas starając się być coraz chudsza, coraz chudsza, tylko pogłębiamy nasze problemy. Nie dość, że bardzo łatwo tutaj wpaść w zaburzenia odżywienia, w zaburzenia postrzegania własnej sylwetki, bo cały czas tkwimy w procesie, który nie daje nam realnie rezultatów i ta frustracja w nas niesamowicie rośnie, więc sięgamy coraz to po mocniejsze środki, żeby osiągnąć ten cel, a tak naprawdę po prostu wyjdziecie w złym kierunku. To tak jakbyście miały dojść do punktu A, który znajduje się tam, ale przez to, że nie wiem, ktoś w internecie albo wam się tak wydaje, powiedział, że ej, tam jest właśnie ten punkt, tam w stronę tamtego punktu powinnaś iść, to wy zboczyłyście totalnie z tej ścieżki, do której podążacie i idziecie totalnie w przeciwnym kierunku i im dalej jesteście, tym większy dystans dzieli was od tego celu, który sobie obrałyście. I naprawdę w 90% przypadków to, aby osiągnąć satysfakcję ze swojej sylwetki, żeby osiągnąć te cele, które macie w głowie, te sylwetki, które macie na swoich tablicach motywacyjnych, to jest zbudowanie podstaw. I uwierzcie mi, że to zbudowanie podstawy masy mięśniowej, podstawą masy mięśniowej nie są wielkie mięśnie, które są widoczne z daleka. To już jest jakby dalszy etap, w który możecie iść, ale nie musicie. Ale ta podstawa masy mięśniowej, jaka powinna być zbudowana do osiągnięcia estetycznej, ładnej sylwetki, to jest naprawdę początkowy etap i nie musicie się absolutnie bać, że nie wiem, nagle będziecie bardzo duże, rozrośnięte, że po prostu ta masa mięśniowa was nagle przytłoczy i będziecie wyglądać jakoś mega męsko lub po prostu nie w taki sposób, jakbyście chciały, bo nadal szczupłe dziewczyny, które bardzo często wysyłacie, one podstawy masy mięśniowej mają zbudowane, mają mocne ciała, silne ciała, tylko po prostu efektem bardzo często jest niski poziom tkanki tłuszczowej i niezbyt mocno rozbudowana masa mięśniowa. Chociaż bardzo się cieszę z tego, że widzę tendencję do tego, że jednak dziewczyny nie boją się tych mięśni i coraz częściej sięgają zarówno po treningi siłowe, świadomie wchodzą w proces masy i raczej coraz częściej słyszę o tym, że ich celem jest zbudowanie masy mięśniowej niż zredukowanie. I jak najbardziej możecie to też robić poprzez proces rekompozycji, jeżeli nie czujecie się gotowe na proces masy. I bardzo Wam dziękuję za ten materiał. Mam nadzieję, że dołączycie do mnie w mojej aplikacji, w moim najnowszym wyzwaniu Booty Queen, które startuje już pod koniec września i można do niego dołączyć do połowy października. Także mam nadzieję, że widzimy się w naszym wyzwaniu i w samym wyzwaniu też możecie przeprowadzić razem ze mną proces rekompozycji, ale także i proces masy. Więc odsyłam Was tutaj, jeżeli chcecie wziąć udział w wyzwaniu i do zobaczenia w kolejnym materiale.